Krótki raport dnia to szybka esencja 6 absolutnie ważnych wiadomości z Polski i świata. Polska. W poniedziałek zainaugurowano Sejm X kadencji. Premier Morawiecki złożył dymisję rządu na ręce marszałka seniora. Szymon Hołownia został wybrany marszałkiem Sejmu. Marszałkiem Senatu wybrano Małgorzatę Kidawa-Błońską. Poparło ją 66 senatorów przy 33 za kandydatem PiS. PiS sensacyjnie został bez chociażby wicemarszałka Sejmu. Wybrano 5 wicemarszałków. Są to Krzysztof Bosak z Konfederacji, Monika Wielichowska z KO, Dorota Niedziela z KO, Włodzimierz Czarzasty z Lewicy i Piotr Zgorzelski z Trzeciej Drogi. Wcześniej uroczyście przemawiał prezydent Duda, który powierzył misję utworzenia rządu ponownie Mateuszowi Morawieckiemu. Zapowiedział, że będzie wetował ustawy niekorzystne dla Polski i wezwał do kontynuacji kluczowych dla Polski inwestycji, jak w obronność czy CPK. Następnie podał pojednawczą dłoń wszystkim posłom z pierwszej ławy sejmowej, co też chciałby, żeby było nową tradycją inauguracji Sejmu w przyszłości. Hołownia jako marszałek zapowiedział, że znikną metalowe bramki pod Sejmem, który nie będzie już więcej jego zdaniem miejscem korupcji, pogardy ani azylem dla przestępców. Sala sejmowa to nie gala MMA, to dom spotkań i rozmowy, stwierdził. Zapewnił, że będzie wszystkich traktował porówno i zapowiedział koniec wojny polsko-polskiej. Wiwat wszystkie Stany, zakończył. Hołownię poparło 265 posłów, podczas gdy Elżbietę Witek 193. Sąd Rejonowy w Warszawie uznał, że najemca niepłacący czynszu dopuścił się oszustwa na właścicielu mieszkania i skazał go na 2 lata ograniczenia wolności, 40 godzin prac społecznych na miesiąc i 5000 złotych kary. To pierwszy wyrok, w którym niepłacącego najemcę uznano za oszusta według kodeksu karnego. Ponadto lokator uniknął więzienia tylko z powodu niedawnego ojcostwa i musi opłacić koszty sądowe 4400 zł. Świat. Ustalono budżet Unii Europejskiej na 2024 rok. Zwiększono środki na polskie priorytety, pomoc dla państw przyjmujących uchodźców ukraińskich, połączenia transportowe z Ukrainą oraz pomoc humanitarną dla Ukrainy i Bliskiego Wschodu. Wydatki wyniosą 189 miliardów euro, płatności 143 miliardy euro, o 26 miliardów euro mniej rok do roku. Priorytetami będą zielona i cyfrowa transformacja, silna reakcja UE na wojnę na Ukrainie i na globalne kryzysy. Między innymi ujęto wieloletni instrument ukraiński o wartości 50 miliardów euro. USA. Śledztwo magazynu medycznego BMJ wykazało, że dwóch ważnych urzędników FDA kilka miesięcy po zatwierdzeniu szczepionek mRNA Moderny dostało w niej lepiej płatną pracę. Według zasad FDA urzędnicy muszą odczekać rok, zanim zajmą się działalnością na rzecz jakiegokolwiek interesanta tego urzędu, ale władze nie prowadzą żadnego rejestru. Dlatego bez konsekwencji pracę w Modernie jako dyrektorzy w około 2 miesiące znaleźli m.in. dr Doran Fink, który był kluczowy przy zatwierdzaniu szczepionek Moderny, oraz dr Jaya Goswami, oceniająca dane kliniczne dotyczące szczepionki. Zarobki w Modernie dla tych stanowisk wynoszą od 195 do 330 tysięcy dolarów rocznie, gdy średnia w FDA jest to około 133 tysiące dolarów. Badania wskazują, że to częsty proceder tzw. drzwi obrotowych w danej branży i na przykład 54% pracowników Centrum Kontroli Chorób, którzy odeszli, przeniosło się do kontrolowanej przez nią firm z Big Pharma, gdzie płace są wyższe.
AI rewolucjonizuje sektor bezpieczeństwa w USA i innych krajach. Wojsko wykorzystuje ją do wszelkich optymalizacji, od konserwacji sprzętu po decyzje budżetowe i analizy wywiadu. AI wskazuje wojsku na przykład, jaki rodzaj konserwacji zmaksymalizuje gotowość i żywotność jednostki przy minimum kosztów. Pomogła też analitykom przewidzieć inwazję Rosji na Ukrainę z wielomiesięcznym wyprzedzeniem, gdyż jest wykorzystywana do przesiewania ogromnej ilości tajnych i jawnych danych, wykrywając wzorce zachowań. Podobnie analizuje chińskie pisma i przemówienia, na przykład w kontekście Tajwanu. Chiny starają się prześcignąć USA w stosowaniu wojskowego AI także dzięki brakowi ograniczeń etycznych. Władze na przykład premiują kradzież zachodniej własności intelektualnej. AI stwarza też zagrożenia, takie jak rozprzestrzenianie dezinformacji, automatyzacja cyberataków i tworzenie broni chemicznej czy biologicznej. Kolumbia. W 3 miastach niemal wyeliminowano dengę dzięki wypuszczeniu do środowiska komarów zarażonych pasożytem Wolbachia. Pasożyt bezkręgowców został wprowadzony do jaj komarów, gdzie konkuruje z organizmem komara o zasoby, co ogranicza namnażanie i transmisję wirusa dengi, chikungunii czy Ziki. W Kolumbii wprowadzono największe na świecie testy komarów z Wolbachią. W jednym z najgęściej zaludnionych regionów świata 3 300 000 mieszkańców trwały od 2015 roku i wypuszczanie trwało 5 lat. Liczba zachorowań na dengę spadła o 95 do 97% w różnych miastach. Wcześniejsze badania w Indonezji dały około 77% spadku zachorowań. Obecnie trwają kolejne badania w Brazylii. Potrwają jeszcze 10 lat i planowana jest tam budowa zakładu produkcji komarów z pasożytem. To był krótki raport dnia, top 6 wydarzeń minionej doby. Za projekt i selekcję odpowiada serwis infopiguła.pl. Nie zapomnij zasubskrybować i słyszymy się codziennie w dni robocze o 7 rano.